Halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Mandzio i dzisiaj będziemy grać w fenomenalną gierkę, która się nazywa 60 Seconds albo 60 sekund. Jest to gierka stworzona przez Polaków, dokładnie nie wiem przez kogo, ale tutaj sobie możemy wejść w kapelusik i nam się wszystko tutaj pokaże. I słuchajcie, dzisiaj sobie postanowiłem ją nagrać, ponieważ jest to taka gierka point and click, taka troszeczkę, że tak powiem, survivalowa. Ma bardzo dużo elementów losowych i tak dalej, ale o wszystkim praktycznie będzie decydować pierwsze 60 sekund. Zaraz się dowiecie dokładnie, o co chodzi i tak dalej. O, myślę, że z tej gierki możemy sobie zrobić malutką taką serię, bo mi się ona bardzo spodobała i mnie zauroczyła. Mam nadzieję, że wam się też spodoba. Jeżeli tak, jeżeli wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę. Jak będzie z 20 tysięcy czy coś, to jutro wrzucę wam kolejny odcinek. Dobra, zaczynamy. Dzisiaj zrobimy tylko szkolenie. Dzisiaj zrobimy sam tutorial, żeby wam też wytłumaczyć, o co chodzi w tej grze i tak dalej. Dowiedz się wszystkiego o zbieraniu zapasów i przetrwaniu w obliczu atomowej apokalipsy. Szkolenie jest 100% zgodne z zasadami BHP. Rozpoczynamy. Ogólnie w grze się wcielamy w amerykańskiego ojca, taki American Dad, taka typowa amerykańska rodzina, czyli synek, czyli rudy, piegowaty synek, gruba, brzydka córka, żona i no mąż. Witaj na ćwiczeniach atomowych, weź się w garść i skup się. A skończyłem prędko, przytrzymaj kontrolkę zbierania, aby pominąć moje słowa, ale pamiętaj, że za każdym razem, gdy to zrobić, czerwoni rzucą kolejną atomówkę, tak jak ta wieczna wojna USA i Rosjan, komunistów, wielki kapitalizm Amerykańców kontra rosyjski biedny komunizm, tak cały czas. To wszędzie muszą być do tego nawiązania przecież. Szkoda czasu, tak, tak, tak. Czy on tutaj mówi coś ważnego? To znaczy w tej grze jest dużo takiego gadania niepotrzebnego, czyli to, co robią wszyscy youtuberzy absolutnie, a mało jest przechodzenia do rzeczy, czyli jest bardzo dużo tutaj takich barwnych opisów i tak dalej, które wszystkie na samym początku przeczytamy, ale później będziemy je pewnie omijać. Ale całkiem, całkiem mi się podoba ogólnie koncept tej gry i szczególnie jej styl graficzny. Może jeszcze nie o tutaj, bo tutaj to wygląda jak z jakichś sąsiadów piekła rodem, którzy są, no powiedzmy już starszą gierką, co nie? Ale później, jak zobaczycie, jak to wygląda w bunkrze, bo my będziemy przez 60 sekund zbierać ogólnie... O, gdzie jest Timmy? O, tutaj jest, Jezu, mam niepełnosprawnego jakiegoś syna, stoi... Nie, on klęczy na łóżku. <laughs> No i że będziemy mieli 60 sekund na zebranie wszystkich rzeczy, na przykład Timmy'ego i tak dalej. Właśnie członków rodziny, broni, jakieś mapy, zupy, wody i wszystko rzucamy tutaj do schronu. I po tych 60 sekundach schodzimy na dół i przez 20, 30, 40, 50 lub zależy ile, co nie, to jest losowe chyba, dni, po prostu musimy przetrwać. Po prostu musimy przetrwać na podstawie tych zapasów, możemy wysyłać ludzi na powierzchnię. No ogólnie troszeczkę takie podobne do This War of Mine. W zasadzie moim zdaniem jest to odrobinę podobnie, tylko że tam jest pokazana tragedia cywili i tak dalej i to jest bardzo, bardzo, że tak powiem, no emocjonalne i mocne, a tutaj jest to zrobione w stylu całkowicie humorystycznym i tak dalej. I szczerze mówiąc, to mi się podoba zarówno jeden, jak i drugi tej styl gry, bo są one całkowicie różne od siebie, mimo że poruszają tę samą tematykę, czyli przetrwanie cywili w obliczu jakiejś właśnie wojny. Tutaj mamy akurat wojnę nuklearną.
Naraz możesz nieść ograniczoną ilość przedmiotów, a każdy z nich coś waży. Nim zbierzesz kolejne, musisz rzucić pozostałe do schronu. No tak, no bo mamy tylko 4 sloty. Z tego co zauważyłem, to córka zajmuje aż 3 sloty. Zatem szczerze mówiąc, nie wiem, czy będę ją brał, bo ona mi wszystkie zapasy jeszcze <laughs> wyżre. Dlatego nie potrzebuję, nie. Już wolałbym jakąś mapę, czy apteczkę, czy cokolwiek. No, dobra. Rzucamy wszystko na dół i zaraz dostaniemy kolejne zadanie, co mamy rzucić. W ogóle można się porozglądać po domu, gdzie co jest, ale to jest randomowo generowane tak naprawdę. Za każdym razem, no zatem to nie jest proste poznajdywać wszystko, co nie, jeżeli się o tak nauczycie, to wcale nie będzie wam prościej. No i tutaj jest po prostu ten tutorial, co nie znajdź i zbierz radio. To jest takie naprawdę bardzo podstawowe, żeby w ogóle oswoić gracza z tym i to jest bardzo przydatne, szczerze mówiąc, bo ja raz spróbowałem, to znaczy jak kupiłem grę przed sekundą i jeszcze tak za bardzo nie ogarniałem, to włączyłem sobie taki już normalny tryb bez tego tutorialu i po prostu nie wiedziałem absolutnie gdziekolwiek co jest, bo oczywiście nie są przedmioty podświetlone, tylko musicie chodzić i szukać. A tak jak się już trochę zapoznacie, to jest prościej, nawet jeżeli są one generowane randomowo. Dobrze, wrzuciłem latarkę. Co wy chcecie, żebym jeszcze tutaj porzucał? Wspaniała robota, właśnie to będzie stanowić o waszym życiu lub... Stanowić? Chyba źle przeczytałem. To chyba źle przeczytałem po prostu. A teraz rzuć cały ekwipunek do schronu, to już to zrobiliśmy. Zuch, a teraz przejdźmy do trudniejszej części ćwiczeń, czyli zrzucenia głęboką wodę. Tutaj jest apteczka. O, warto zapamiętać, co nie? Zbierz do schronu 5 przedmiotów, nim minie czas, tak. Czyli na pewno nie ciebie, ciebie kurde nie zbiorę, bo ja ciebie nie potrzebuję. I ty 3 sloty zabierasz, po co mi marnować 3 sloty na moją córkę? Wystarczy mi sam synek. Dobra, może jeszcze żonę wezmę, ale co tam z córką, przeżyję bez niej. Jeszcze by mi grała cały czas na tym. Nie, nie, ja podziękuję za to. Gdybyś nie grała na tym, gdybyś zajmowała jeden slot, to ja bym ciebie wziął, ale tak to ja wolę apteczkę. Dobra, zbierz i wrzuć do schronu 5 przedmiotów, zanim minie czas. Dobra, ale gdzie ja zaczynam? Od tego miejsca zaczynam? Tak? O, tak, dobra. Siekiera, dobra. Tak, żona zajmuje 2 sloty, dobrze pamiętałem. I tak trzeba wszystko rzucać po kolei. Zaraz pobiegniemy po najważniejszą rzecz, jaka moim zdaniem tutaj w ogóle jest, czyli apteczka. Apteczka moim zdaniem jest naprawdę cholernie, cholernie ważna, nie można o niej zapomnieć. Dobra, broń i jeszcze zupę weźmiemy. Już minęło tego? Tak dużo? Przecież ja dopiero zacząłem zbierać rzeczy. Dlaczego to tak szybko mija? Dobra. A, woda? Dobrze, że oni mają wszędzie to... O, trutka na owady! O, karty? Tutaj coś wiedziałem, że tutaj coś jest. Dlaczego ja z tego nie zdążyłem zebrać? Fuck. Dobra, chodź. Trudno, wezmę ciebie, byłaś blisko. Tylko dlatego cię wziąłem, nie dlatego, że cię lubię. Mapa? Mamy mało jedzenia. Oj, fuck, mamy naprawdę mało jedzenia. No, odsuwajcie się, walizki. Dlaczego jest taki burdel w tym domu? To jest mój dom, czy to jest dom jakiegoś Amerykańca?
Dobra. Nie! Ostatnie sekundy! A, biegnij, biegnij! O, zdążyłem, dobra. Mamy wszystko? O czym zapomniałem ważnym? O radiu zapomniałem, nie wziąłem radia. Nie wziąłem maski przeciwgazowej. Nie wziąłem dużej ilości rzeczy, które powinienem wziąć. Fuck. Wiesz już jak zdobyć to, co jest potrzebne, spotkamy się na dole, zobaczymy się na treningu przetrwania w schronie atomowym. Rozejść się. Tak, i teraz będziemy wskakiwać na dół i teraz zobaczycie po prostu piękny styl graficzny tej gry. I jak mi się to podoba po prostu fenomenalnie. Woda, tak, esencja życia, podstawa przetrwania i zaraz to zobaczycie. No, dzień pierwszy i to jest... Oh, no świetny jest ten komiksowy styl, bardzo mi się on podoba. I ogólnie ta gierka polega na tym, że my tutaj nie możemy mieć interakcji z czymkolwiek, naprawdę, nie mamy z czymkolwiek interakcji, nic z tym nie możemy zrobić. Jedyne, co my robimy, to jest czytanie dziennika i podejmowanie decyzji na podstawie jego. Gracz może zrobić tak naprawdę bardzo niewiele po zebraniu tych rzeczy i moim zdaniem to jest bardzo fajne. Jesteś w schronie, gratulacje. Niestety to nie koniec ćwiczeń, wewnątrz bunkra znajdziesz tylko te zapasy i osoby, które zostały wcześniej zebrane w domu. Na razie możesz polegać jedynie na nich, kolejne dni będą stanowić dla ciebie lekcję, jak przetrwać, gdy świat ogarnie pożoga. Nie zapomnij rozejrzeć się po schronie i zapoznać się z tym, co w nim jest. Może dowiesz się czegoś ciekawego, jest to możliwe, gdy notatnik jest ukryty lub jeszcze nie pojawił się. Zacznijmy od najważniejszego. Każdego dnia należy racjonować wodę i żywność, bez tego marny wasz los. O ile starczy ci zapasów, porcje wody lub zupy można przydzielić, wybierając symbol butelki lub puszki pod portretem postaci, wybierając za portret przydzielić zarówno wodę, jak i żywność. Zapasy te można zachować na później, ale warto dbać o regularną dietę i pamiętać, że człowiek może wytrzymać jedynie 4 dni bez wody. Pierwszego dnia nikt niczego nie potrzebuje. To twoja pierwsza doba w tym bunkrze, więc musisz przywyknąć do jego bezpiecznej ciasnoty, a ten szum wentylacji, uwierz mi, potrafi doprowadzić do szewskiej pasji. Wiecie, co mnie by doprowadziło do szewskiej pasji? Ta pieprzona mucha, co lata cały czas w kółko. Ona by po prostu sprawiła, że ja bym każdego wymordował tam. Dobra, dzień pierwszy, wszyscy są jeszcze zadowoleni, dzień drugi. W ciągu jednego dnia pojawił mu się niesamowicie potężny zarost. Po prostu testosteron płynący w jego krwi bardzo mocno buzuje. Dzień dobry Państwu, ufam, że spało się wybornie, łóżka wygodne, nie? No cóż, lepsze nie będą, a zostaniecie tutaj trochę, więc lepiej się przyzwyczajcie. Dzisiejszy dzień rozpoczniemy od racjonowania, o którym trzeba myśleć regularnie, ale później spróbujemy czegoś innego. Zainteresowani? Świetnie. Sprawa jest prosta, prędzej czy później skończą się wam zapasy żywności i wody. Ekwipunek ekwipunkiem, ale bez picia oraz jedzenia wasz pobyt w tym bunkrze nie skończy się wesoło. No w ogóle by się nie skończył moim zdaniem. Aby uzupełnić braki, czasem będziecie musieli wysłać ekspedycję na powierzchnię. Przygotowanie ekspedycji następuje dzień przed jej wyprawą. Pamiętaj, że na wyprawę Nie można wysłać nikogo, kto jest do cna zmęczony. Dla ułatwienia pominiemy dziś przygotowania i przejdziemy od razu do wysyłania ekspedycji. Mary Jane nie sprawiała dzisiaj problemów, a problemy nie śmiały wchodzić jej w drogę. Mary Jane to jest chyba córka. Timmy, co z nim? Wszystko w porządku? Nic nowego, czasem najlepszą nowiną jest brak nowin. No tak. Dolores nie wydaje się zatroskana, Ted ma się dobrze. No to bardzo dobrze, nikt niczego nie potrzebuje. Kogo wyślemy na ekspedycję, to chyba jest oczywiste pytanie. Wysyłamy naszą córkę. <laughs> Nikt by jej nie chciał, nie martwcie się, nikt jej nie chce. <laughs> Nikt jej nie chce, zatem będzie spoko. W związku z tym, że to jedynie ćwiczenia, twój podróżnik wróci niebawem. W czasie prawdziwej apokalipsy wyprawy mogą trwać po kilka dni. W międzyczasie zajmować się będą inne problemy, nie mniej trywialne niż kwestie diety. Niektóre z nich mogą wystawić was na prawdziwą próbę charakteru. Przekonamy się, z jakiej gliny jesteście ulepieni. Jak zwykle zacznij od rozdania racji żywieniowych. Nie chcemy nikogo zagłodzić, prawda? Mary Jane wyprawiła się na zewnątrz, niech wraca szybko. Timmy uwielbia sok jabłkowy, ale teraz powinien dostać trochę wody. Dolores nie przetrwa długo bez wody, bez wody Ted nie przetrwa. Czyli wszyscy potrzebują wody, czyli dajemy im 1/3 butelki wody. Dobra. Jestem wojskowym, więc zasady brak mi wyobraźni, ale to może się przydać. Rozważ taki scenariusz. Znajdujesz chomika dzieciaków, który jakimś cudem uciekł do bunkra. Dzieciarnia będzie zachwycona i ty także. W końcu nic nie przebije świeżego jadła, które samo ci się pamięta pod nogami. Czas na decyzję. Czy ugotuję zwierzaka? Nie, to by po prostu zabiło morale dzieciaków. Jezu, ja pamiętam jak właśnie Faki Gekon gdzieś uciekł. Gdzieś się schował po prostu jej w terrarium, jaki to był płacz. Więc ja nawet nie chcę myśleć, co się dzieje w umyśle dzieciaka. Skoro to się działo w umyśle, powiedzmy, dorosłej osoby. Powiedzmy. No to ja nawet nie chcę myśleć, co jakbyśmy chomika mu zeżarli. Nie, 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 absolutnie go nie jemy. Dobra, dzień numer 4. Jeszcze nie wróciła? Nie, nie, nie wraca, jakoś za nią nie tęsknię. <laughs> Doskonały wybór. Mały futrzak przybierze na wadze i będzie znacznie lepszym posiłkiem za kilka dni. O, albo i tak można. Może nawet jedynym, jeśli zapas puszek w schronie się wyczerpie. Timmy, co z nim? Wszystko w porządku, nic nowego. Dolores trzyma się dzielnie. Ted ma się dobrze. Okej. Z tego co kojarzę, to Dolores trzeba bardzo często wysyłać właśnie na poszukiwania i tak dalej, ponieważ ona bardzo cierpi na klaustrofobię tutaj. Niektóre sytuacje będą wymagały wykorzystania twojego ekwipunku. Czasem może się okazać, że brakuje ci akurat tego jednego konkretnego przedmiotu, który mógłby odmienić twój los. Przed wybuchem warto umieścić w schronie to, co może wydawać ci się najpotrzebniejsze. Niemniej jednak każdy przedmiot może okazać się użyteczny. Co chcesz dzisiaj porobić? Wyczyścić karabin, posłuchać radia, a może pograć w cienie za pomocą latarki? A, dawajemy radio.
Byle byłoby jakieś zajęcie, bo bez zajęcia ludzie po prostu... O Boże, Jezu, dziecko, zraniłaś się, ale na czym ty się zraniłaś, jak to są ćwiczenia, ty niezdaro jedna. Ja cię wezmę, jak już będę grał na poważnie, żeby się z siebie śmiać tylko. Sprzęt radiowy jest niezbędny, aby nawiązać komunikację z armią amerykańską i nasłuchać się, czy w waszą stronę nie zmierzają kłopoty. Potrzebował ktoś trochę wolności, już armia amerykańska wam przyniesie. Przy odrobinie szczęścia posłuchajcie też muzyki. Dobre nowienie, nasza ekspedycja powróciła. Podróżnikom niekiedy uda się odnaleźć dodatkowe zapasy, czasem nie będą mieli tyle szczęścia i wrócą do domu paskudnie poturbowani albo napromieniowani. Uwierz mi, to drugie jest mało zabawne, a świecenie po nocy jest stanowczo przereklamowane. Słyszałeś, Piotrek Ogiński? Świecenie po nocy jest mocno przereklamowane. Zatem nie rób tak już. Dzisiaj wasz podróżnik został ranny. Warto opatrzyć go apteczką. Czyli nic nie przyniosła i została ranna. Ty głupia cioto. Zmarnowana apteczka. Aby twoja rodzina przetrwała, potrzeba choć jednego dorosłego. Dobra. Czas się wyspać. No to idźcie spać. Co zrobicie? Nic nie zrobicie. Dzień szósty. O, zobaczcie, ktoś coś tutaj narysował. Dwie lewe. O. Witajcie, zapewne zadajecie sobie jedno proste pytanie. Po co siedzimy w tym schronie, dlaczego nie pójdziemy w cholerę? O, dobre pytanie. Odpowiedź jest prosta, bo to samobójstwo. Jeśli jakimś cudem nie uśmierci was promieniowanie, to na pewno zrobią to gigantyczne skorpiony. Aha, to super. Mówię całkiem poważnie, waszą jedyną nadzieją jest oczekiwanie na ratunek przez naszych bohaterskich chłopaków. O kurczę. Najlepsze, co możecie zrobić, to próba nawiązania kontaktu z wojskiem USA i przygotowanie się na ewakuację. Jest spragniona i trzeba dać jej się napić. Okej, okej. Wszyscy chcą wodę. Nikt nie chce jeszcze jeść, no to dajemy każdemu wodę. Da się, da się. Nie, nie, nie. Ratunek nie nadejdzie dziś czy jutro. Aha, okej. Priorytetem jest utrzymanie działającego radia i gotowość do podjęcia wyprawy na pustkowie. Musicie być ostrożni. Poza naszymi wojskami na powierzchni mogą grasować bandyci, a nawet komuchy. <gasps> Tylko nie komuniści. Mówię na poważnie, tylko nie komuniści. Pomyśl tylko, co się stanie, jeśli czerwoni znajdą wasz schron. Umówmy się tak, podzielą wszystko na równo i każdemu wszystko zabiorą. Kurde. Podczas tych ćwiczeń otwieracie się tylko wtedy, gdy ktoś zapuka do drzwi schronu dwukrotnie, czy jest to jasne dwa razy. To nie ma za bardzo sensu, przecież każdy normalnie, załóżmy, że to są drzwi, co nie? To każdy normalnie puka dwa razy, co nie? Normalnie po prostu wchodząc do kogoś, pukając do domu, to się puka po prostu dwa razy. Nie puka się. Kto puka trzy razy? Dwa razy się puka. Super po prostu. Tylko jakiś Amerykanie mógł coś takiego wymyślić, takiego głupiego. Jak ty głupi Amerykańce. Nic się nie zmieniło tutaj w otoczeniu, tylko ta mucha nadal wkurza. O, rysunek hamburgera <laughs> z amerykańską flagą. Pamiętaj, że niektóre dni wiele może się dziać, trzeba być gotowym na różne przeciwności losu, dlatego każdy dzień, w którym jest dla odmiany spokojny, to jak wygrana na loterii. Wykorzystaj go w pełni. Jedz, pij i wypoczywaj. Mam świadomość, że bolszewicy nie cieszą się takimi wygodami <laughs> jak ty. Mnie myśl ta zawsze bawi. W tych warunkach każdy spokojny dzień jest na wagę złota. Mary Jane miała przyjemny poranek, Timmy jest bardzo głodny, Dolores marzy o porządnym posiłku.
Czyli Timmy i Dolores chcą zjeść. Dobra, no to tylko oni zjedzą. Dopóki schron jest dobrze zaopatrzony, a wy jesteście ostrożni, nic wam nie grozi. Jednak konsekwencje podjętych decyzji mogą się zemścić na was parę dni później. No tak, to ja właśnie bardzo lubię takie gry, w których decyzja podjęta w dniu drugim zemści się na mnie w dniu 40. Po prostu takie gry są najlepsze. Na twoim miejscu uważałbym na te drzwi. Nasz oddział ewakuacyjny powinien wkrótce u was być, ale oczywiście zachowajcie ostrożność, to scenariusz postapokaliptyczny, więc grożą wam różne niebezpieczeństwa. W tych warunkach każdy spokojny dzień. Dobra, to jest to samo. Timmy jest bardzo dzielny. Ted jest głodny. No to Ted sobie zjesz, jak jesteś głodny. Ktoś puka do drzwi. Przysłuchując się uważnie, trzeba rozróżnić powtarzające się sekwencje trzech uderzeń. No, ach, nie, nie otwieramy drzwi na trzy uderzenia. No, nie jestem głupi, potrafię czytać ze zrozumieniem. I tak to będzie źle, na pewno będzie źle. Na dzienniku co mi powiesz? Słuszna decyzja, to nie byli goście, na których czekacie. Ostrożność nigdy za wiele, a rozważne postępowanie to klucz do waszego przetrwania. Jest spragniona. Wszyscy chcą pić. Dobra, to wszystkim dajemy pić i woda nam się powoli kończy. Liczyliście owce przed snem, gdy wasz spokój zakłóciło pukanie do drzwi. Ktoś naprawdę chce się do was dostać albo po prostu nie znosi tych drzwi. Tuż dwa uderzenia, dwa uderzenia. Sekwencja powtarza się. Otwieramy teraz. I co jak otworzymy? Teraz będzie źle. Koniec, o! Uratowali nas, dobra. Czyli to był tego. To był tutorial. Tutorial, który trwał 17 minut. Spoko. Jesteście bezpieczni z naszymi dzielnymi żołnierzami i najwyższy czas na szarlotkę. Apple pie. Każdy lubi szarlotkę. Możesz teraz wrócić wraz z rodziną do waszego pięknego domu i kontynuować wasze idyliczne życie. Jeżeli trafią wam się jakieś atomowe kłopoty, wiecie co robić i jak przetrwać. Przetrwaliśmy 10 dni. Gratuluję. 10. dzień, zaliczyliśmy ćwiczenia. Dobra, super. Słuchajcie, to był tutorial. Szczerze mówiąc, mam nadzieję, że wam się spodobało, bo bardzo bym chciał nagrać drugi odcinek. I to byłoby na tyle, zatem dziękuję wam bardzo, bardzo za oglądanie i do kolejnego, mam nadzieję, odcinka z 60 sekund, zatem pa pa!